Dzień dobry wszyscy widzowie, dzisiaj sobie zagramy już kolejny odcinek z Kill It with Fire. Odcinek drugi. Okej, to sobie rozpoczniemy trzecią misję, na drugiej misji mi skończyli, a teraz jest trzecia. Okej, jak chcę play. Okej. No, więc musimy zabić kilka stworów niegrzecznych. Oczywiście mam coś fajnego. Fajną broń. I jeszcze lepszą broń, więc spokojnie mamy fajne rzeczy. O, to co mi przyda. A wiecie co? Mi się nie chce bawić. Dawać, gdzie? Pokażcie się! Ha, ha, ha. Jakie to jest śmieszne, powiem wam. To bardzo śmieszne to jest. Nieważne, że teraz cały dom podpaliłem, ale hicik jest. Oj, to był ten duży pająk. No okej, już nie będę podpalał, bo to nie ma zabawy. O, co tu jest? Coś, czekaj, otwieramy sobie coś. Oven. O, uwaga, co się tu? Patelnia. Musimy gotować kilka pajączków. Ciekawe. O, chlebek. Trzeba go... Czekaj, patrzcie, trzeba go włożyć. Kicik. To jest... A, skoczmy. Nikogo tu nie ma. Dziwne. 500 tu pająków się wala. Ale to nieważne. O, amunicja. Amunicja się przyda. I okej, dalej, lecimy dalej. O, łyżka, biorę łyżka. Co tu jest? Coś tu jest? Jakiś... A, nie chcę już szukać tych pajączków. Clean the fridge, takie... A, a, dawaj kościka. A, bo mi się nie chce tego kościka. Nieważne. Kici, kić. O, więcej tego, mi się podoba to. Co on? Paser! Gin, ty mały. A, patrzcie, jak się kładzie. No, ucieka. O! Dziu, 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 dziu. O, wiem, jak oczyszczę lodówkę. Patrzcie i się uczę. R, o. Oczyszczona? Czekaj, dajcie mi listę. No. A, jeszcze tutaj trzeba. Zapomniałem. I no, czyścimy lodu. A, czekaj, Q. Sprzęcior. Gdzie mój odkurzacz? Okej, okay, okej.
Jaj, ukonane. Widzicie, jak się to robi? Jakbyście grali i nie wiedzieli, to tak się to robi. O, ktoś tu jeszcze był chyba. Nie. Okej, kolejne zadanie. Musimy otworzyć to coś. Tutaj jest prezent, a prezenty robimy. Masz. A, jeszcze jeden jumping spider. On gdzieś tutaj jest. To wiem akurat. W śmietniku? Chodź tu. Nieważne. A, musimy sobie przejrzeć szybko rzeczy. No okej, tu już pająka zabiłem. Nie, pusto w tym domu. A potem miały być tu pająki. Wynoś się, tu szukam pająka. Niebezpiecznej tarantury. Tutaj może? O, tutaj gdzieś. Kurde, nie trafiłem. Kici, kici. I'm te. Kaput. Jednego pająka musimy znaleźć skaczącego. I będziemy mieli questa. O, tutaj jest na bank ktoś. Nie ma. Okej, może idziemy dalej. Otwórz mi to. Tutaj. Cicho, cicho. O Jezu, nie trafiam się, nie chcę szukać. Okej, przeładujmy się. O, konewka. O, kici, kici. O, oj, to mi się podoba. To mi się podoba akurat. O, patrz. Naprawdę musimy to wszystko. Nieważne, szukajmy dalej. O kurde, nie mogę trafić. Kici, kici. Make it a friend. <laughs> Nowy przyjaciel. Okej, idziemy sobie odblokować pralkę. Okej, wszystko się nagrywa, zobaczmy sobie. A, wszystko się nagrywa, kicik jest. Uwaga, co będzie w prezencie urodzinowym? Uwaga. Co jest? Co dostałem? A, dostałem update. Okej. A, no to chyba sobie wiemy, co zrobię sobie. O, mydło! Mydło. Ja mam zeza. O tak, to mi się podoba. A, to nie do tego. Holender. A nie, wiecie co, mam patelkę przecież. <laughs> Tak. Cicho, wynoście się. O, to są pająki, jeszcze się walają.
I to zrobię cięcie takie ładne. Patrzcie, zaraz to będzie ułożone znowu. Czekaj, wezmę sobie coś fajnego. O, patrzcie. I zrobimy sobie taktyczne cięcie. Już to skończyłem, wszystko. Wszyściutko, 100%, wszyściutko zrobione. No, wszystko mam, więc lecimy dalej. Jeszcze jakie zadanie zostało nam? A smash dish. Dishes. Musimy coś zniszczyć. I gra na 100%. Okej, co to dish? To jest dishes? Tak. Okej, więc sobie. Pu, pu, pu. Dawać, niszczymy. Okej, w linku będzie kanał mojego przyjaciela. Przyjaciela. Takiego fajnego. Ja sobie rozwalam. Nie przejmuję się życiem. Pu, pu, pu. Dawaj szybciej. Wszystkie? 14. Ciekawe, gdzie to jeszcze zostało. Nie tutaj. Ja, okej. Uwaga, co będzie w tym radiku? Mamy wszystkie questy. Gra na 100% oczywiście. Kill. O kurde. Witchfire! Jasne! Szybciej! Palcie się w... Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. 10! Jeszcze połowa! Nie da się tu biegać! Szybko, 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 szybko. Gdzie można? Jest! O kurde, yeah, baby. Wszystko ukonane. Wszystko ukonane? Nie, okej, lecimy stąd. Gra na 100% mówią. Okej, lecimy. Wszystko się nagrywa. Ale piękne to było. Chłop, powiem wam, piękne, piękne. Okej, lecimy.
Są... Ale okej, takie gierki się mi podobają. Do matching time, 15 minut. 5 minut szukałem tego, znaczy tych śrubek i taki. O kurde, co to skacząc. Okej, ale jak mówią, okej, upgrade mam. Gen console, bierę. Nic więcej, tracker. O, Sigma modul i to. 8 kosz. Oho. Okej. Kolejna misja mówią. I to będzie już ostatnia misja. O, pomidorki. O, patrzcie, co mam. O jest. Palci się. A takie gry lubię. Patrzcie, piu, piu, piu. Da się wejść na domek na drzewie? Deski. Deski. Musimy znaleźć deski jakieś. Da się wejść do domu? To? Jakieś teraz niebieskie. O. Parówki. O, deski. A ci, deski. To jest Spiderman? A, on jak widzą tę kulkę, to one są teraz groźne. Nieważne. Kurde, to nie te deski. Okay, idziemy szybko. Trampolina! Woo! O kurde, umiem latać. Patrzcie, jaki sekret. Da się przez to przejść? Nie da się, ale... O kurde, biegnij! Biegnij, udawaj, że pająk cię goni. Będziesz wtedy szybszy. O! Aż 4. Znaczy 3. Okej, jasne. Okej. No spider place flank. 15. Oj, pajączki musimy zabić. Te pająki są głupie. Te pająków się nie da trafić. No naprawdę. Dalej, idziemy. Break the throne. O! Mam Zniszcz to. Kurde, może nie taki sposób. Co to? O, nieważne, chodźmy dalej. No tutaj są. Palcie się! Wszystko spalę! Ja jestem bogaty, więc mogę sobie odkupić to wszystko w jednej chwili. Jakie są te jeszcze pajączki? W domu są dużo, ale nie mam questu jeszcze. Oj. Trójka.
Jak to się ciężko trafia. O, dziurę pająków, ciekawe. Ile? O, 16 pająków, idziemy tam, biegnij. Z pompą oczywiście. Uwaga. Nie ma pająków, więc easy. Nie ma pająków, więc easy. Uwaga, co tam będzie? Łuk! Pip, pip. Jedź! Okej, jedź. I obróć się lekko. Weź to obróć mi. I gdzie to jest? Ale da się to obrócić? R. O. Bip, bip. Kosimy. Patrzcie, jakie drifty. Oj. Drifty. Jo, jedziemy. Wszystko się nagrywa, bo aż to jest świetne. Aż padłem dechę po prostu, bo mi się chce zobaczyć, czy to się nagrywa. No nagrywa się, no piękne. No. Okej, uwaga. Pip, pip. Tu, jedziemy. Jest taki quest, no. Haha. O Jezu, ile pająków. Pip, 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 pip. Spokojnie jadę sobie. Dun, dun, dun. Jakie wysadnij mi to. Nieważne, nie chcę tego. Nie, nie, okej, połóż to, ale czekaj. Uwaga, i questy. Okej, to jest na razie fajne, no super. Okej, chciałem powiedzieć deski. Ja chciałbym się dowiedzieć, gdzie są deski. Ha, patrzcie, parkour! Da się stąd uciec? Nie da się stąd uciec, jaka szkoda. A umieliście... A, cholera. Okej, to nic nie daje. No ile? Nie no, okej, weźcie mi to pędzi, nie chcę się zabijać. Okej, dalej, idziemy zwiedzać dalej. Oj, to będzie dłuższy odcinek, nie chcę to zmontować na dwóch odcinków. Kici, kici, macie! Odkurzacz. Chodź tu. Wszystko ściągnę. Okej, deski. Chcę znaleźć deski. Z odkurzaczem łatwo się robi to. Okej, idziemy. O, co to? Co to jest? Co to jest? Wezmę to... Da się to tym zatkać? O nie. Ej, jak to biorę?
Okej, gdzie to ciekawe, gdzie to, czego to jest. Uwaga, idziemy z tym. Nie, to ja to biorę. Znaczy idziemy, uwaga. Parkurem sobie pójdziemy, bo czemu nie by nie? Oni dach. Nie da się, szkoda. Okej, chodźmy dalej. Jak się my stąd wydostaniemy, to interesuje mnie. A, no, trawnik na bank. Place plank. No to sobie robimy speedruna, okej. Pomidor fajny. Nieważne, chodźmy dalej. Ej, dalej, musimy znaleźć te, to fajne. Ale w koktajle Mołotowa mam, zapomniałem, patrzcie. Jasne, okej, musimy pokosić trawnik. Nie no, trawnik simulator po prostu. Du, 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 du. Nie, trawniczek, trawniunio. Koszę trawniczek, pa, pa, pam. Najlepiej kosić trawniczek. Okej, uwaga. Zaraz zrobię. O! Czekaj, kładziku. Znaczy tam, ty, sprzątacz. A masz tu. Uwaga. O, te, do tego. Nie, co to było? Nie wiem, co to w ogóle jest. Ja mam w ogóle jakąś zieloną broń, czy co? Jedziemy. Ciekawe, gdzie może pojechać. Kosić trawnik muszę. O, patrzcie. Symulator koszenia trawnika. Oj, aż. Uwaga. Du, du, du. Uwaga, ile tylko procent mam? Oj. Trochę mało, ale nie narzekam. O, patrzcie. Co to? Ale nie wiem, co to jest w ogóle. Musimy pokosić trawnik, to jest najważniejsze akurat. Dun, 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 dun. Patrzcie, drifty! Puu! Nie wiem, co ja gram w końcu. Kill it with fire, czy co to jest w końcu? Nie wiem, może zrobię wam cięcie jakieś i no to będzie jakieś cięcie taktyczne. No to cięcie. No ten. Witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku z Kill It with Fire. Jesteśmy na czwartej misji, nie dokończyliśmy tą misję, bo już trochę długo trwało, ale już dokończamy. Nie wiem, co to tu robi. Naprawdę nie wiem. Nie przejmuj się tym. No okej, to mam. In the winds, move the lads. Got her recruits. Ciekawe. Czekajcie, zobaczymy, czy da się podpalić.
Okej, szukamy dalej. Uwaga, kosiłem trawnik pół godziny. I się nie udało mi, to jest najgorsze. Ale musimy coś znaleźć, szukamy. Nie wiem po co, nie wiem gdzie, ale szukamy. Patrzcie, wuu! Dobra. Da się teraz strzelić? Nie da się, Holender. Okej, jakie questy? Place plant. Da się to jakoś... Nie wiem. Nie wiem, sam nie wiem. No, ale akurat to ja nie wiem, co mam robić. Nie, to... O, to. Dawaj, chodź tu! Kamienie. Może kamieniami? Albo nie wiem. Co to znaczy? Nie jestem dobry w angielskim, więc się nie śmiesz, ale co to znaczy, ciekawe? Nie wiem, trochę już nudno, czekaj. I cięcie, jak będę zrozumiał, co to jest.